Totus Tuus Maria. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Bądź wierny mi samemu, nie zaś jakiemuś projektowi czy ideałowi. Jestem dla Ciebie wszystkim. Żyj tylko dla mnie. Szukaj mnie. Szukaj mojego oblicza. Czerp pociechę z bliskości mojego przebitego serca. Popatrz, jak Cię ukochałem. Aż do przebicia mojego serca żołnierską włócznią. Aż do ostatniej kropli krwi i wody. Nie ma niczego takiego, czego bym dla Ciebie nie uczynił. A to dlatego, że Cię kocham i dlatego, że jesteś mój. Pozwól mi tylko działać swobodnie, wybierając środki, dzień i godzinę. Tutaj w sakramencie mojej miłości masz wszystko. Tutaj masz całe niebo. Tutaj masz Stworzyciela ziemi i wszystkiego, co się na niej znajduje, oraz każdej ludzkiej istoty, która kiedykolwiek ujrzała światło dzienne. Jestem cały Twój. Bądź całkowicie mój. Proś, abym jednoczył Cię coraz bardziej ze mną, aż całkowicie skryjesz się w tajemnicy mojego oblicza.
Być bliżej Ciebie chcę, o Boże mój, z Tobą przez życie lżej, nieść krzyża znój. Ty w sercu moim trwasz, miłością Stwórcy ziem, tulisz ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim. Być bliżej Ciebie chcę na każdy dzień, za Tobą życiem swym iść jako cień. Daj tylko, Boże, dusz obecność Twoją czuć, myśl moją pośród burz na Ciebie zwróć. Choć jak wędrowiec sam idę przez noc, w Tobie niech siłę mam i w Tobie moc. Gdy czuwam i wśród snu, czy słońce jest, czy mrok, niechaj mnie strzeże Twój, o Panie, wzrok. Być bliżej Ciebie chcę i w śmierci czas, gdy mnie już będzie krył grobowy głaz. Być bliżej Ciebie chcę, to me pragnienie Czuj, bom ja jest dziecię Twe, Tyś ojciec mój.